Marcinek, weź tam w rogu zgaś znicz, podpal. Owoc żywota swojego. Dobrze, że nie pada, no to i przyjemniej na grobach postać, no. No, żeby nie wiało, to już w ogóle byłaby pogoda idealna, no. No ale to i tak lepiej, jak było. Śniegu po kolana napadało, a pamiętam, kiedyś na Wszystkich Świętych to już śniegu było, no. A no to Halincia też wczoraj oglądała prognozę pogody i mówi, że od następnego tygodnia, no to już przymrozki nadają. Daj ta spokój, teraz się człowiek nie obejrzy, już zaraz święta bedą, to zleci. Ja to całe życie tak zleci. Już chyba Jacek z rodziną byli, wiesz? No ten duży to na pewno od Jacka. No Jacek zawsze takie duże przynosi. Ale tamte małe w rogu kto przyniósł, to ja nie ma pomysłu. Że Zbyszki? No oni taka dalsza rodzina trochę, no taki mniejszy znicz, no to pasowałby do Zbyszków, no. Na pewno na dziewiątą w kościele byli i dali. Dobra, matka, lecimy jeszcze tutaj do ciotki obok, zdrowaśkę się zmówi i jedziemy do domu, jakiego rosołu się wstawi. Noż cholera jasna, zapalniczkę w samochodzie zostawił. Ma kto zapałki? No jak coś, to ja mam zapalniczkę, tato. No a skąd ty, Piotr, zapalniczkę masz? Pewnie papierosy z tymi swoimi głupkowatymi kolegami popalasz. Oj, na ziemi znalazłem. Tata, a tak w ogóle to kto tu leży? A no słuchaj, tutaj leży twojego dziadka, Antka, żony brat rodzony. A ty kurwa nie zmieniaj tematu, bo i tak w łeb za papierosy dostaniesz. Tereniu kochana, raz do roku się widzą, w jednym mieście mieszkają, a dopiero u nieboszczki na cmentarzu się zobaczą. Co u ciebie, kochanieńka? Rok za rokiem leci, dzień za dniem, no co tam? A no to ci rodzina przecież zaproszenia nie potrzebuje. Kiedy masz ochotę, bierz Zbyszka, wpadajcie, jakiego placka się skroi, herbaty zaparzy, no. No leć, leć, dzwonimy się, kochana. Dobrze, Halina, że ja kalesony założył, bo w tym roku zimniej niż rok temu. No ale no źle, ten duży to trzeba na przód dać. No te małe się da po bokach. No ale jak kwiaty dasz tutaj w nogach, no to one potem wszystko zasłonią. No na środku. No rok rocznie kwiaty daję na środku, to dziś się uwidziało, że w nogi. No ale to wtedy tam będzie tak pusto nieładnie. A daj tam mnie już spokój, ja idę do samochodu, bo mnie tu już z wami szlag jasny trafia. Ustawiajta się jak chceta. No patrz jaki. O, dobra. Ten był ostatni. Lecim, bo ziąb jak nie wiem i rosołu się jakiego zaraz wstawi. O. Kurna, raz Teresa ze Zbyszkiem. Chodźcie, udajemy, że ich nie widzimy. Chodźcie, bo godzinę będziemy z nim stuli gadali. Chodźcie, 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 chodźcie.
No dzień dobry, Jurku!
Tereniu! Zbyszku, cześć! Grabulka, no co tam u was? Chodźcie, nie wiedziałem, że wy też na dziewiątą do kościoła. A no my tak wpadli na szybko, no bo to Marcinek ostatnio był przeziębiony, trzęsie się, zimno mu.
Mi to wcale nie zimno.
O, proszę, jak kłamie przy was bohater. Pewno chce jechać i na tych ich komputerach grać, oni by nic nie robili, tylko na tym grali. No i nie dotkniesz komputera, będziesz siedział z nami z Znachora 40 raz oglądał. Kochani, my już przepraszamy, lecimy, ale zobaczcie, dzieciaki już nasze niegrzeczne, no. Musimy się dzwonić, koniecznie! Kurna, no przydałoby się tu jeszcze jakiejś zmiotki kawałek, to by się tu obgarnęło, co? Aj, kurna, gapy zas, no ale kto wiedział, że tyle liści napada, no. Aj, no bo to suche jeszcze liście, to by się raz z mioteczką, raz, raz obmiotło, no i by były ładne, no. Młody, weź tam leć no do Maciaszczyków, zapytaj, czy ci na 5 minut zmiotki nie pożyczą. Powiedz, że ojciec prosił. Nie no, trzeba tu obmieść, bo nieładnie, no raz w roku człowiek przyjdzie, no to aż tak przyjemniej postać, no.
Ale ładne ksiądz kazanie dziś powiedział na 9:00, co? Patrz, Tereniu, Chmielewska z mężem i dzieciakami idą. Ale wiesz co, Tereniu, ona już siódmy czy ósmy rok w tej samej jesionce na Wszystkich Świętych przychodzi. No ale kochanieńka, ja wiem, że nie rewia mody. No kogo jak kogo, ale ją to chyba stać, żeby sobie coś nowego kupiła. No a co ty myślisz, że ona w tej gminie to tam mało zarabia? Zresztą on też musi dobrze zarabiać, bo ma warsztat i widzę, że co chwilę tam dużo samochodów stoi. No to po co takiego dziada z siebie robić?
Ech, no to co już, 14. rok idzie, jak się z tego dachu spierdzielił, no. No co, no młody chłop, no mógł jeszcze pożyć, no mógł. No ale nie żyje, no tak, no wiem. No ale żeby było inaczej, to mógłby żyć, no. No a tak z innej beczki, to na kogo teraz głosujecie?
Chyba dzisiaj chłodniej niż w zeszłym roku, co, Wandziu?
Kochana, patrz, idzie młoda przeździakówna.
Patrz, już nowego se znalazła. No bo w zeszłym roku to z innym była. No to się raczej stare przeździaki wnuka nie doczekają, jak ona tak zmienia. A słyszałaś, że Małgoni córka to kopnęła w dupę tego Jacka? Nie słyszałaś? Biega już za nią ze 3 lata. To żeniaczki mu nie było śpieszne, to go pogoniła. No i dobrze, ale jacy młodzi, Wandziu, a na co to czekać? My w ich wieku to dawno po ślubie i drugie dziecko w drodze
było. Ech. 2, 4, 6, 8 jest, a zawsze jest 10. Kogo to jeszcze mogło nie być? Sławków? Ale, bo Sławki na 18 do kościoła zawsze, racja. A gdzie to tak późno? Mnie to by się nie chciało tak chodzić. O, hej Wiolu! A kto to 29 miał imieniny? 100 lat, 100 lat, no niech tam żyje Wiola! No kochanieńka, abyśmy się w zdrowiu za rok tutaj znowu zobaczyli. O, no co panowie, Nawałka jaki był, taki był, ale za niego co grali, nie? A powiem ci, Zbyszku, że ja tam na diesla nie narzekam.
A tu żeby człowiek wiedział, to z 5 lat temu by ziemię sprzedał, bitcoina tego kupił i by se żył. Ech, PiS to już chyba nie wygra, co? No a moja to wiem, że najpierw w jajku, a dopiero potem w bułce macza, no. No i ja na rower się przesiadam, bo ta benzyna to jak złoto kosztuje.
Uuu, już ktoś był! Pali się. Ty wiesz co, Jurek, ja tak patrzę, to brzydko w tym roku tą wiązankę Małgośka kupiła. Małgoniu, no witaj, kochana. Kogo widziałaś? Tego Stasiaka, mechanika, co ma teraz drugą babę? No ja go ostatnio w kościele widziałam. Ma drugą babę, stamto się jeszcze nie rozwiódł, a on do komunii maszeruje. Jak ja go spotkam, to ja mu powiem parę słów, co o nim myślę. Tak w ogóle, kochana, jak ty pięknie grób mamusi przystroiłaś, no napatrzeć się nie mogę.
Halina to dalsza rodzina, daj mnie tego mniejszego tutaj zapalimy. Halincja, popatrz! No to ci to gołym okiem widać, że to zeszłoroczne znicze są. No pledy tylko wymienili. No ale to dziadostwo, że tak na nieboszczyku oszczędzać. A to Mirek z Zośką na 100%. Ja sam pamiętam, jak oni rok temu te znicze tutaj kładli. No popatrzcie, ludzie. No to ten zakład stolarski mu nie idzie chyba najlepiej, skoro nawet na zniczach oszczędza.